Witam Was w folwarku Białych Bocianów, do którego przyjechaliśmy nowym Fordem Puma. Puma została zbudowana na płycie podłogowej Forda Fiesta, ale jest od Fiesty znacznie większa. Jest dłuższa, mierzy bez mała 4 metry 20 cm długości. Rozstaw osi to 2 metry 60 kilka centymetrów. Auto ma bardzo ciekawą stylistykę, nietuzinkową. Zauważcie potężne reflektory, które zachodzą częściowo na błotnik i na pokrywę silnika. Potężny grill oczywiście, lampy przeciwmgłowe. Do napędu może być zastosowana litrowa jednostka EcoBoost o mocy 155 koni, tak jak w tym przypadku. To jest najmocniejsza wersja. Druga wersja to 125 koni litrowy EcoBoost, ale jest też wersja 95-konna. Zaś w czerwcu do gamy jednostek napędowych dołączy diesel o mocy 120 koni mechanicznych, oczywiście również silnik doładowany. Puma może współpracować albo z przekładnią manualną sześciostopniową, albo z przekładnią automatyczną, przy czym przekładnia automatyczna w ofercie polskiej pojawić się od czerwca 2020 roku. Sylwetka, tak jak powiedziałem, jest bardzo ciekawa, bardzo wyrazista. My jeździmy wersją ST Line, a więc z tego wyższego poziomu wyposażenia, chociaż mamy przekładnię manualną sześciostopniową. Sylwetka, tak jak powiedziałem, dosyć wyrazista, niekonwencjonalna. Potężne nadkola, wybrzuszony bok tylnej części samochodu, dach opadający lekko ku dołowi. To wszystko powoduje, że ta sylwetka, tak jak powiedziałem, sprawia, że auto rzuca się po prostu w oczy. W gamie napędów nowego Forda Puma pojawił się zaawansowany, oszczędny układ miękkiej hybrydy. Dynamiczne osiągi oraz obniżone zapotrzebowanie na paliwo jest zasługą 48-woltowego hybrydowego układu napędowego EcoBoost, w którym elektryczny moment napędowy dyskretnie wspiera osiągi trzycylindrowej benzynowej jednostki spalinowej EcoBoost o niskim współczynniku tarcia wewnętrznego, generując maksymalną aż 155 koni mechanicznych. Wszystkie litrowe silniki EcoBoost i EcoBoost Hybrid pracujące pod maskami modelu Puma wyposażone są w pierwszy w branży system dezaktywacji cylindra dla silnika trójcylindrowego, który może automatycznie wyłączyć z pracy jeden z cylindrów, gdy pełna pojemność skokowa nie jest potrzebna, na przykład podczas jazdy wybiegiem lub jazdy z niewielkim zapotrzebowaniem na moc. Trzycylindrowy silnik benzynowy EcoBoost 1 o mocy 125 koni oferuje emisję CO2 od 131 gramów na kilometr i zużycie paliwa wynoszące 5,7 litra na 100 km według pomiaru WLTP. Jeszcze w tym roku będzie dostępny z nową siedmiobiegową dwusprzęgłową przekładnią automatyczną. Ponadto w ofercie jest też EcoBoost o mocy 95 koni mechanicznych, a w połowie roku dołączy diesel EcoBlue 1,5-litrowy o mocy 120 koni mechanicznych.
Wnętrze, do którego zaraz zajrzymy, jest dosyć mocno zabudowane. Trzeba przyznać, że dla dwóch dorosłych facetów na przednich siedzeniach może być troszeczkę ciasno, będą się szturali łokciami, <laughs> ale sądzę, że to nie jest zbytni problem. Mamy ten centralny wyświetlacz, oczywiście audio, nawigacja i tak dalej. Mamy też, może uruchomię silnik, ten wyświetlacz przed oczyma kierowcy, który posiada przekątną 12,3 cala, a więc jest naprawdę bardzo duży, na którym możemy wyświetlać praktycznie wszystkie dostępne funkcje tego samochodu. Wykończenie. Dosyć miękki plastik na desce rozdzielczej. Stawki mające karbowane, może mające przypominać nieco włókno węglowe, chociaż to też jest plastik. Tapicerka skórzana, przy czym przy tapicerce materiałowej Ford zastosował innowację polegającą na tym, że możemy zdjąć sobie pokrowce, wyprać i zamkiem błyskawicznym je po prostu ponownie zainstalować na siedzeniach. Ale to dotyczy tylko tapicerki materiałowej, to udogodnienie. Innym udogodnieniem jest roleta w bagażniku, która otwiera się oczywiście razem z pokrywą bagażnika, zaraz Wam to pokażę. I możemy włożyć przedmioty o wysokości grubo ponad 1 metra dzięki zagłębieniu w podłodze bagażnika. Postawić tam na przykład doniczki z kwiatami, a zamykając bagażnik ta roleta, ta półka potocznie nazywana, ona dopasuje swój kształt do przewożonych przedmiotów. Zresztą zobaczmy, jak to wygląda. Pokrywa bagażnika otwierana i zamykana oczywiście elektrycznie. Proszę bardzo. I ta górna półka, która otwiera się z tą pokrywą bagażnika i ona zostaje tak. Nie musimy jej chować w garażu, jeżeli coś przewozimy większego, a większe możemy przewieźć, bo bagażnik łącznie pomieści 456 litrów. I tu taką 80-litrową wnękę w dolnej części podłogi ma. Jeszcze z taką zaślepką i dziurą, żeby w razie czego brudy można było, otwierając zaślepkę, spuścić gdzieś do kanału, do wiadra czy gdziekolwiek bądź. A tu możemy postawić sobie doniczki z kwiatami i przedstawiciele Forda gwarantują, że ta półeczka nie popsuje nam kwiatów. Bagażnik pomieści przedmioty o szerokości 1 metra do 1 metra, a więc jeżeli kupimy sobie jakiś stolik w znanej sieci sklepów meblowych do samodzielnego montażu, to ten stolik teoretycznie powinien się tu zmieścić.
Bardzo nowoczesny, między innymi posiada zupełnie nowatorski system, który dzięki współpracy tego systemu z tak zwaną chmurą, z satelitą, może poinformować kierowcę o przeszkodzie, jaka występuje na drodze, a której to przeszkody kierowca jeszcze nie widzi. Załóżmy, kolizja dwóch samochodów nastąpiła gdzieś za zakrętem. Kierowca Pumy tego nie widzi, natomiast system poprzez dane odebrane z satelity ostrzeże kierowcę na tym centralnym 12-calowym wyświetlaczu, dokładnie 12,3 cala, że coś na drodze się dzieje, jest niebezpieczeństwo i trzeba po prostu uważać. Oczywiście Puma posiada komplet tych systemów wszystkich wspomagania kierowcy, naprowadzania na tor jazdy, system przeciwzderzeniowy, sygnalizację zajętości martwego pola w lusterku i praktycznie te wszystkie systemy, które powodują, sprawiają, że podróżowanie staje się lżejsze i wygodniejsze przede wszystkim. Poza nowatorskim systemem rozpoznawania przeszkód na drodze, Puma oferuje adaptacyjny tempomat z systemem Stop-Go, system rozpoznawania znaków ograniczenia prędkości i system utrzymania na pasie ruchu dostępny tylko 7-stopniową przekładnią automatyczną, regulowany ogranicznik prędkości, inteligentny system oświetlenia, wycieracz z czujnikiem deszczu i czujnik zmierzchowy świateł, system monitorowania martwego pola w lusterku, system ostrzegający przed pojazdami na drodze poprzecznej z aktywnym wspomaganiem hamowania, wykrywanie odległości od pojazdu poprzedzającego, system monitorowania koncentracji kierowcy, asystent parkowania, system aktywnego unikania zderzenia poprzez ominięcie przeszkody, system ostrzegający o kolizji czołowej, czujniki parkowania przednie i tylne, wspomaganie ruszania pod górę, inteligentny tempomat, system wczesnego informowania o niebezpieczeństwie na drodze, system utrzymania auta w pasie ruchu z funkcją wykrywania skraju jezdni, ostrzeganie o opuszczaniu pasa ruchu, awaryjne wspomaganie hamowania, układ aktywnego wspomagania hamowania, szerokokątna kamera cofania, możliwość wyboru trybu jazdy, system rozpoznawania znaków drogowych oraz innowacyjny system ostrzegania przed jazdą pod prąd. W luksusowej wersji przednie światła nowego Forda Puma przeciwmgłowe z funkcją doświetlania zakrętów są w standardzie, natomiast przednie reflektory LED zawierające światła do jazdy dziennej, światła mijania w technologii LED, także standardowo dla wszystkich trzech wersji wyposażenia. Natomiast reflektory full LED statyczne zawierają światła do jazdy dziennej LED, są dostępne za dopłatą 3950 zł dla wersji ST Line, dla innych wersji niedostępne.